Cześć dziewczyny. Dziś, będę, dziś zrobię test nowości od Bell i kilka również innych yy, nowości, które gdzieś tam się zaplątały w mojej toalet, yy, pudełku, w moim pudełku do testów i jeszcze nie znalazły swojego miejsca, swojego filmu. Pierwszą rzeczą będzie yy, transparentny tint do ust i policzków. Nie udało mi się wszystkiego zdobyć z tej kolekcji, niestety. Okej, okay. Widzę, że... Dobra. Zaróżowił usta. Ale delikatnie, to mi się podoba. Mm. Następnie będzie baza. I to jest baza multifunkcyjny primer rozświetlający z Nuki, a tylko w odcieniu zero dwa. Więc obawiam się, że może mnie troszkę przyciemnić. Mm. Próbuję na jednej stronie twarzy, jak będzie to wyglądać. Nie wiem, jak macie od Charlotte tą bazę, to napiszcie mi, czy jest kilka odcieni, czy tylko jeden. Bo tu były chyba dwa, skoro ten jest zero dwa. Jest taki ciemny. To myślę, że też był jaśniejszy i się wyprzedał, bo został tylko ten. Chyba najlepiej, nie? Neutralnie. Dobra. Delikatnie się klei twarz, ale tak bardzo, bardzo delikatnie. Teraz nałożę sobie podkład, który już też u mnie czeka bardzo długo. I to jest Bell. Ten ich standardowy podkład z szafy Biedrze. Zacznę może od tej strony bez bazy, bez niczego. Ok, rozprowadza się ładnie. Rozjaśnia mnie chyba troszkę.
Hmm. Chyba tak jest najlepiej w ciepłym, bo najlepiej mi oddaje kolor. Jak wy myślicie? Ten neutralny, czy chyba może tak jednak lepiej? No dobra, nie będę kombinować. Tak jak zawsze ten neutralny. Tak wygląda na połówce bez niczego, bez bazy. No tu, to jest w ogóle zbity dość podkład. Teraz zrobię mm, część z bazą. Oczywiście troszkę to spróbuję tak wymieszać. No kurczę, wiecie co? Nie wiem, co mam ustawić. Może ten chyba lepiej. O, może tak. Bo już sama nie wiem, czy na ciepło, czy tak na zimno. Ale nie będę nagrywać od początku. Ale chyba najlepiej. Już muszę tak nagrywać na ciepłym, tylko jaśniej. Dobra, co? Okej, widzę różnicę. Ta jest jednak bardziej taka błyszcząca. Ta jest odrobinkę mniej, ale to jest tak mm, dosłownie mm, nie bardzo, bardzo niewiele tej, tej różnicy widzę. Więc myślę, że ok. Korektor Rimmel Multitasker standardowo. Ok, ten podkład całkiem nieźle kryje. Tylko że dosłownie jedna odrobinę mi wystarczyło, żeby pokryć tu moje zasinienie, widzicie? Aż tak już ich nie widać. Super. Będę używać tego podkładu. I on jest cały czas dostępny w Biedronce. Także super. Nawet to jeszcze mi zostało. Dobra. Puder. Tylko najpierw zrobię puder pod oczy. Nałożę. Jak zwykle czegoś zapomniałam, czyli pędzla pod do pudru pod oczy, ale sobie poradzę. Hop.
I już. Dobra. Teraz, mm, słuchajcie, mam też puder. To jest puder wygładzający, różowy, sypki puder do twarzy. Tyle piszę. To jest właśnie z tej serii mm, walentynkowej, która pewnie się niedługo będzie kończyć. Ale nie będę całego otwierać, bo on się bardzo mocno potem podobno wysypuje, więc nie będę całości otwierać. Otworzyłam aby troszkę i zostawię tą o, otwartą. Teraz są bardzo modne te pudry różowe. Nie miałam żadnego. On chyba jest matowy. O, on pachnie jak cukierki malinowe. Mm. Wiecie co, wiem, co mi to przypomina. Gumy, zapach gumek kulek. Takim, mm, w takim plastikowym opakowaniu. Nie wiem, ro-, będzie, pewnie będziecie wiedzieć jakie. Rocznik dziewięćdziesiąt cztery na pewno pamiętam. Myślę, że wcześniejszy też. Moje dzieci znają te kulki, więc myślę, że będziecie wiedzieć, o co chodzi. Dobra, yy, mam bronzer, który też już u mnie leży sobie długo. To jest bronzer z Vivo. To jest wypiekany bronzer do twarzy mojej jedwabistej konsystencji. To jest, to jest bronzer, słuchajcie, ciepły. Powinnam go przetestować chyba raczej latem. Czy co? Patrzcie, nie będę ryzykować. Przetestujemy go, jak się troszkę opalę. Więc nie mam bronzera, ale z tej kolek-, tej kolekcji był również rozświetlacz. Więc go przetestuję, ale patrzcie, co ja tu mam. Yy, dobra, może najpierw dokończę twarz. Rozświetlacz. W ogóle ten puder jest strasznie matowy. Bardzo. Okej. Dobra. Dobra, to jest błysk taki. O, tak. Widzicie? Złoto-srebrzysty. Ja ogólnie nie miałam. Dobra, na tym mm, pudrze mocno matującym błysk może być ciężko wydobyć. Mhm. To trzeba troszkę go nawalić, ale myślę, że jest go widać. To dość ładnie.
Przyjdziemy trochę, widzicie? Teraz widać. Zaraz rozjaśnię, żeby było wszystko widać, ale jak delikatnie przyciemniłam, to widać. No. Mi się podoba. To jest, bym powiedziała, błysk ładny. Nie za mocny, nie za słaby, taki punkt. To nie, słuchajcie, mam. Będzie, to jest, co piszę? Hop, yy, płynny rozświetlacz do twarzy i oczu. Ja go nie nałożyłam na podkład. Yy, mogłam to zrobić chociaż na jedną stronę, żeby zobaczyć po prostu, czy warto wzmocnić efekt tego w pudrze, ale nałożę go na twarz. Uuu, u, o matko, słuchajcie, patrzcie, dobrze jednak, patrzcie, to jest ten błysk, ten, to jest błysk yy, tego rozświetlacza w pudrze, a to jest ten. Dobra. I nałożę sam ten błysk na całą powiekę. Ładnie się błyszczy, patrzcie na to. Super. Super to wygląda. Taki mokry blask. Jak jest tobie nałożony, naprawdę rozblendowany, to wygląda pięknie. Natomiast jak się go delikatnie rozblenduje, to tak bardziej tak jak elegancko. Tylko pytanie, czy on się nie będzie sam w sobie mm, zbierał, wiecie, w, w załamaniach, bo mam wrażenie, że odrobinę się może zbierać i tu by pasowało czymś jeszcze mm, po prostu, czy ten cień w płynie nie będzie bardziej taki, żeby podbić inny blask, wiecie co? A ja spróbuję, wiem, że tak się nie robi, odrobinę, to odrobinkę dosłownie, patrzcie. O! Ja tu mam trochę krostek, więc nie wiem, ale widzicie, delikatnie jaki podbił, więc, mm, ale to trzeba było chyba na mokry podkład. Na podkład. Dobra. Mm. Tyle? Mm, nie. Mam jeszcze pomadkę. I ona jest...
Ok, udało się. Sorry. Mam ją w odcieniu Rose Romantic. Zobaczymy. Jest różowy. Nie podoba mi się to wykończenie tego puderu. Mm, odczekałam chwilę i czuję, wiecie co? Cienie rzeczywiście zastygły. Ładnie się błyszczą. Rozświetlacz też. Pomadka też w stu procentach zastygła. To nie jest a, do końca mój kolor, bo to jest taka mm, róża. Róża zdecydowanie. Ale jest w porządku, ładna. Teraz będzie, teraz mm, wytuszuję rzęsy tuszem Nuki. To też jest marka y, ta biedronkowa, więc już nie chciałam kombinować innego. Tusz jest, powiem wam, ok. Troszkę zgęstniał. Jednak skleja tak odrobinę rzęsy. Przepraszam Was, ale nie skleja makijażu. Musiałam trochę cięć zrobić ze względu na córę. Więc wybaczcie. Patrzcie, jakie ten to robi rzęsisko. Myślę, że nieźle, ale on no skleja, skleja te rzęsy, więc co kto lubi. Ja chcę go po prostu wykończyć, zużyć i to wszystko. Więcej do niego nie wróci. Może tak wam powiem. Więcej po prostu do tuszu nie chcę wracać. Okej. Dobra dziewczyny. Teraz mm, test był, teraz będzie recenzja. Zaczęłam od bazy. I baza... Mm, nałożyłam ją tu na tą część. I delikatnie, mimo że puder jest matujący niestety, to delikatnie przebija taki błysk. Natomiast tu, gdzie nie ma tej bazy, jest stuprocentowo matowo. Na sto procent matowo. O, może teraz. Tutaj delikatnie ten błysk przebija, ale odrobinkę. Tak ociupinę. A tutaj zupełnie nie.
Podkład. No, podkład jest zdecydowanie matowy. Typowo matowy podkład. Jakby się utrzymywał? Nie wiem. Tu już widzę, że z nosem mi się delikatnie starł. Może nie to, że starł, ale tak nie do końca mi pokrył. Krycie ma średnie i myślę, że gdybym chciała, to można je dobudować. Mm. Cień, yy, teraz rozświetlacz. Super, naprawdę świetny. Ślicznie, yy, taki szampański. Bardzo mi się spodobał. Typowy szampan. O, piękny, piękny, piękny. Gdy zużyję ten, co mam teraz aktualnie, używam mm, Claresy takiego sypkiego i myślę, że on mi starczy na wieki. I gdyby nie YouTube, to pewnie bym używała tylko tego z Claresy. Natomiast w następnym miesiącu go zamienię, możliwe, że nawet na tego ten z Bell i nagram Wam po prostu projekt, co zużywam i tak dalej, na co zamieniam. Rozświetlacz w płynie i cień. Nie wiem, wiecie co, no, ja zrobiłam cięcie, bo musiałam po prostu pójść i nie zebrał się, więc myślę, że jest, że jest w porządku, fajny. Natomiast ja mimo wszystko bym go na jakiś korektor, bazę, korektor zastygający bazę nałożyła i dopiero, żeby się gdzieś tam nie starł. A, słuchajcie, wiem, do tej pomadki była jeszcze konturówka. Nałożymy ją jeszcze teraz. Mam nadzieję, że dotrwaliście do tego momentu. Okej, konturówka jest mięciutka. I identyczny ma kolor jak pomadka. Nie wiem, czy to coś zmieniło. Może to delikatnie te kontury są bardziej widoczne. Co do pudru, no to nie jest to do końca mój taki, wiecie, to jest bardziej mm, pójście w stronę tych właśnie mm, różowych pudrów, które są. I miałam kupować różowy puder chyba od Hudy, czy coś takiego, ale Nie wiem, wiecie co, czy one dają taki sam efekt. Ale ten jest bardzo matowy. Ale bym powiedziała, że zbyt. Więc ja go może zużyję pewnie na strefę T, jeżeli będzie oczywiście mi dobrze mm, utrwalał. Ale tak, żebym go używała na co dzień, chyba że na strefę T. I pomadka. Mm, pomadka, bardzo ładny kolor, chociaż to nie jest mój kolor, ale bardzo ładny. Myślę, że nawet skuszę się, żeby go używać. Jej używać. Podkład jest delikatnie za jasny, mm, zbyt mało żółty, ale myślę, że na co dzień będzie ok. Pomadka zdecydowanie zastyga i mm, będzie trwała. Więc też jak najbardziej będę używać. I co jeszcze? Konturówka. Konturówka jest też tego sama w tym samym kolorze i mięciutka. Nawet tutaj na ręce. Może to nie jest tak, aż tak miękka, że się roz, wiecie, rozmazuje. Marzę tak, ani, ale myślę, że będzie ok i będzie fajnie współgrała z tą pomadką. Dobra, to na tyle. Jeżeli Wam się spodobało, no to wiecie co robić, subskrypcja. Jeżeli nie subskrybujecie, to kciuka w górę, polećcie dalej, żebym, żeby się niosło.